Droga duszo, dzisiaj aniołowie przynoszą Ci pilną wiadomość. W Twoim życiu wydarzy się coś niezwykłego i Twój anioł stróż chce, żebyś był na to przygotowany. Zanim dzień się skończy, musisz przyjąć to objawienie, ponieważ może ono zmienić bieg Twojej podróży. Aniołowie zawsze są u Twego boku, kierują Twoimi krokami, chronią Cię i szepczą Twemu sercu słowa miłości i mądrości. Często jednak w natłoku codziennych spraw jego oznaki pozostają niezauważone. Dziś proszę Cię, abyś zatrzymał się na chwilę, wziął głęboki oddech i otworzył swoją duszę, aby przyjąć tę szczególną wiadomość. Nic nie dzieje się przypadkiem. Każde słowo, które do Ciebie dociera, każda synchronizacja i każde niewytłumaczalne odczucie są znakami, że dzieje się coś większego. Jeśli słyszysz teraz tę wiadomość, to nie jest przypadek. Twój anioł znalazł sposób, by do ciebie dotrzeć, dotknąć twego serca i objawić coś, co może odmienić twoje życie. Coś ważnego ma się wydarzyć i do jutra musisz być przygotowany na rozpoznawanie znaków i zrozumienie, co wszechświat chce ci powiedzieć. Aniołowie wiedzą, że ostatnio czujesz narastający niepokój w sercu. Może to uczucie, że coś się zmienia, że odpowiedź jest już w drodze, ale wciąż wydaje się odległa. Być może zadawałeś sobie wielokrotnie pytania, próbując zrozumieć, dlaczego zdarzają się pewne sytuacje. Są wyzwania, które zdają się nie mieć rozwiązania i chwile, w których samotność daje o sobie znać mocniej niż zwykle. Ale aniołowie chcą, żebyś wiedział, że nigdy nie byłeś sam. Twoje życie nie jest zbiegiem okoliczności. Każdy jego szczegół jest starannie kierowany przez siły boskie, które działają na Twoją korzyść. Nawet jeśli wszystko wydaje się niepewne, a droga wydaje się niejasna, istnieje wyższa siła, która kieruje każdym doświadczeniem, którego doświadczasz. Trudności, które się pojawiły, nie są karą, lecz lekcją, która przygotowuje cię do czegoś o wiele większego. Twój anioł stróż widzi wszystko, co czujesz, zna twoje wewnętrzne zmagania i rozumie każdą łzę, którą kiedykolwiek wylałeś w milczeniu. Ale teraz nadchodzi nowy cykl.
Aniołowie otwierają ścieżki i coś układa się tak, abyś otrzymał to, na co tak długo czekałeś. Ważne jest jednak, abyś był otwarty, abyś zaufał temu procesowi i abyś pozwolił, aby ta wiadomość oświeciła twój umysł i serce. Jutro może być decydującym dniem, a twoja dusza już to czuje. To, co cię czeka, może zmienić twoją podróż, a twój anioł chce się upewnić, że jesteś gotowy rozpoznać i zaakceptować tę zmianę. Twój anioł stróż czuwa nad tobą, słucha twoich modlitw i odczuwa twoje emocje. On zna twoje zmartwienia, lęki, którymi nie chcesz się dzielić, i marzenia, które w milczeniu pragniesz spełnić. A teraz przychodzi do was z jasnym przesłaniem. Jutro może być decydujący dzień, a wy musicie być gotowi rozpoznać znaki i działać z wiarą. Wszechświat jest w ruchu i wszystko układa się tak, abyś otrzymał to, co jest przeznaczone dla ciebie. Ale jest coś istotnego, co musisz zrozumieć, aby to błogosławieństwo mogło się zamanifestować w najlepszy możliwy sposób. Twój anioł stróż mówi ci, że stoisz u progu znaczącej zmiany. Może to być nowy początek, oczekiwana odpowiedź lub okazja, która pojawi się niespodziewanie. Cokolwiek to jest, prosi, abyś zaufał i był uważny na subtelne znaki, które wysyła ci wszechświat. Być może czułeś, że w powietrzu wisi coś innego, że wkrótce coś się zmieni. To uczucie nie jest przypadkowe. To potwierdzenie, że energie wokół ciebie przeorganizowują się, aby przynieść to, co jest niezbędne dla twojego rozwoju. Istnieje jednak ważne ostrzeżenie, zmiana ta może nastąpić nieoczekiwanie. Może się pojawić podczas rozmowy, przypadkowego spotkania, gdy niespodziewanie otrzymamy jakąś wiadomość. Twój anioł prosi cię, abyś był otwarty i ufny, ponieważ wszechświat działa w tajemniczy i doskonały sposób. Jakakolwiek droga otwiera się przed tobą, wiedz, że została przygotowana z miłością. Twoim zadaniem jest teraz być otwartym, nie pozwolić, by strach cię sparaliżował i podążać za intuicją, którą podpowiada ci serce.
Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że zanim wydarzy się coś ważnego, wszechświat daje ci drobne znaki? Być może ciąg liczb, powracająca myśl, a nawet niewyjaśnione przeczucie. Twój anioł stróż próbuje się z tobą w ten sposób porozumieć. Dziś i jutro bądź świadomy wszystkiego, co cię otacza. Zwróć uwagę na słowa, które słyszysz, sny, które masz, wrażenia, które pojawiają się bez wyraźnego powodu. Twój anioł może próbować pomóc ci podjąć właściwą decyzję lub uniknąć błędu, który mógłby opóźnić twoje plany. Ta wiadomość nie trafiła do ciebie bez powodu. Nie ignoruj znaków. Zbliża się coś ważnego i im bardziej będziesz uważny, tym łatwiej będzie ci zrozumieć, co trzeba zrobić. Aniołowie rozumieją, że czasami wątpliwości mogą osłabić wiarę. Może zastanawiałeś się, czy prawdziwe. Pamiętaj, że istnieje większa siła, która nad tobą czuwa, czy też wyzwania, z którymi się mierzysz, są po prostu dziełem przypadku. Ale chcą, abyś wiedział, że każda łza, którą kiedykolwiek wylałeś, została dostrzeżona, każda modlitwa została wysłuchana i każda chwila niepewności spotkała się z miłością i współczuciem. Jeśli dziś czujesz, że dźwigasz ciężar na sercu, oddaj go aniołom. Ufaj, że odpowiedź nadejdzie we właściwym czasie i że wszechświat działa na twoją korzyść. Jesteś drogocenną duszą, pełną światła i celu. Twój anioł stróż nigdy nie pozostawi cię bezradnym. Więc weź głęboki oddech i poczuj tę obecność wokół siebie. Nie jesteś sam. Teraz, gdy otrzymałeś tę wiadomość, twój anioł prosi cię o podjęcie działania. Dzisiaj, zanim pójdziesz spać, poświęć chwilę ciszy. Zamknij oczy i poproś swojego anioła, aby objawił ci to, co musisz wiedzieć. JUTRO uważaj na znaki. Jeśli coś ciągle przykuwa twoją uwagę, potraktuj to poważnie. Być może jest to odpowiedź, na którą czekałeś. Wpisz liczbę 777 w komentarzu, aby potwierdzić, że jesteś gotowy na otrzymanie tego boskiego przesłania. Energia wokół ciebie się zmienia, a twoja więź z aniołami nigdy nie była silniejsza. Przyjmij te wskazówki z wiarą i przygotuj się na to, co ma nadejść. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Twój anioł stróż zawsze jest u twego boku, prowadzi cię z miłością i chroni na każdym kroku twojej podróży.
Ta wiadomość dotarła do Ciebie, ponieważ ma się wydarzyć coś ważnego i aniołowie chcą, abyś był przygotowany. Zaufaj procesowi, zachowaj silną wiarę i bądź otwarty na znaki, które wysyła Wszechświat. Jutro otrzymasz odpowiedzi i będziesz dokładnie wiedział, co robić. Niech światło aniołów oświetli Twoją drogę i pozwoli Ci znaleźć spokój i mądrość, aby iść naprzód. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i podziel się nią z tymi, którzy potrzebują tego słowa miłości. Twoja interakcja wzmacnia ten strumień światła i pozwala większej liczbie osób otrzymać wskazówki od aniołów. Jeśli chcesz wesprzeć ten kanał i okazać swoją wdzięczność, rozważ dokonanie darowizny za pomocą przycisku Super Thanks Up to 20. Dzięki Twojemu wsparciu możemy nadal przekazywać Ci inspirujące przesłania. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech aniołowie zawsze prowadzą Twoje kroki.